Siema, ja jestem Blow i witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy przerabiać moją brzydką mordeczkę. Tak, i dzisiaj sprawimy, że będzie jeszcze brzydsza! Wiem, myślicie, że to niemożliwe, ale wszystko jest możliwe dzięki aplikacji Ugly Booth. Troszeczkę to zabrzmiało jak jakaś reklama w telewizji, ale nie zapłacili mi za to. Ale dziś pokażę wam pierwszą aplikację o nazwie Ugly Booth. Ogólnie mam kilka innych aplikacji, które też wam pokażę i przy okazji będziemy również odwzorowywać memy. Tak, czyli będę po prostu robił głupie miny. Tak jak zawsze na moich zdjęciach na fejsie. Dobra, więc zajmiemy się zrobieniem sobie zdjęcia. Po pierwsze start i teraz klikamy kamera. Tutaj ogólnie mamy wytłumaczone, jak trzeba zrobić zdjęcie, że nie można z profilu i trzeba po prostu pięknie patrzeć w kamerę. Ale mam nadzieję, że nie będą źli, jeśli zrobię troszeczkę inne zdjęcie. Więc wybierzmy sobie twarz. Najpierw musimy wejść w Google Grafika i mem face. Okej, mamy bardzo dużo fajnych twarzy. Okej, to jest bardzo fajny Obama mem face, czyli not bad, to chyba tak było? Chyba tak, więc dobra. Mam nadzieję, że uda mi się uzyskać tą perfekcję, więc uwaga. Jest chociaż dobrze? Napiszcie mi w komentarzu, ale wydaje mi się, że to akurat udało mi się bardzo dobrze odwzorować. Okej, więc skoro już zrobiliśmy fotę, możemy sobie ją użyć. I teraz oczywiście musimy te wszystkie markery dać sobie na nasze oczka, żeby to było ładnie wszystko przerobione. Dobra, dobra, okej. Okej, wszystko jest perfekcyjnie, ready go. I teraz możemy przygotować się na coś pięknego. Uwaga, ja się już boję, wy już No mam brzydki ryj, ale jest ogólnie bardzo dobrze. Nie no, ale ogólnie powiem wam, że takie mocne 2 na 10. Dobra, ja sobie to zapiszę i może wrzucę później na Face'a. Właśnie, wbijajcie na fanpage'a, macie link w opisie, zapraszam was gorąco jak zawsze, ponieważ tam się dużo dzieje i warto tam wbijać. Tak, więc ja sobie to zapisałem, później wrzucę na Face'a z podpisem: ziomeczki, chyba dzisiaj nie będzie odcinka. Dobra, kolejna apka sprawi, że będę łysy. Tak, więc troszeczkę przyspieszymy moje starzenie i ja się już troszeczkę boję, ale nie będzie raczej źle. Tylko teraz trzeba kolejną twarz zrobić. Tylko którą? Taką, którą można odwzorować. O, to jest zajebiste, to idealnie pasuje pode mnie. Uwaga, jak to zrobię dobrze, to dawajcie łapki. No rób się! A, bo to... Okej, trzeba było dwa razy kliknąć. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Uwaga, jeszcze tego nie widzę, więc zaraz wam powiem. Kuźde, no. Powiem wam, że nawet. Mam oczka jak Chińczyk. No, powiem wam, że jest dobrze, jestem zadowolony, nie wiem jak wy. Możecie oczywiście pisać w komentarzach, które mi najlepiej wyszło, które nie. I teraz... <laughs> What the fuck? Co to ma być? Nie, zapisuję gościa, bo jest po prostu idealny. Mistrz. Brawo, brawo. Dobra, kolejna apka sprawi, że będziemy mieli bardzo piękną brodę, niczym Rykelem 2K. I teraz kolejna buzia, może Poker Face. To będzie bardzo banalne do zagrania, więc mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Więc uwaga. No i powiedzcie mi, czy to nie jest pokerowa twarz. To jest pokerowa twarz. Pięknie mi to moim zdaniem wyszło. Dawajcie. Bierzemy to, nastawiamy te wszystkie markery. Jeps, jeps, jeps i next. I dum, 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 dum. Co to ma być? Możemy też oczywiście ustawić nasze... Co to ma być? Tamto to było całkowicie normalne, ale czemu my mamy kota? Dobra, nieważne, nie wiem, o co chodzi. O, możemy wybrać kolor. Ale chyba nie kota, możemy inną brodę sobie weźmiemy. Jaka ładna. Ale powiedzcie mi, dobrze wyglądam w takiej brodzie czy nie? Moim zdaniem jest mi bardzo, bardzo ładnie, bardzo. Może jednak nie. <laughs> Nie, chyba nie jest mi dobrze w takiej brodzie. Jakbyśmy to zmiksowali, byli starzy i jeszcze byli łysi. To po prostu idealny, no. Dziewczyny lecą na takie coś. Dobrze, że powiedziałem takie coś. Ile jest 3 plus 2? Po co wam to? No 5, oczywiście, że 5. Ja wiem, że jestem słaby z matematyki, ale czemu pytacie mnie o 3 plus 2? I ostatnia aplikacja pozwoli nam mieć ślicznego wąsa. Więc kolejna memowa twarz. Ta jest idealna. No powiedzcie mi, czy to jest identyko. Chyba robili pode mnie te memy. Co prawda teraz będzie mu trudno to zrobić wszystko, ale chyba mu się uda, zobaczymy. Dum, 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 dum. <laughs> Ta morda. Niesamowite. O Jezu. Wiesz co, gościu, zgul ten koper jednak, bo to nie dla ciebie. Dobra, ziomeczki, bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że taki lightowy odcineczek z przerabiania moich zdjęć bardzo wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i będziemy robić więcej takich odcinków, ale z youtuberami, więc możecie napisać w komentarzu, jakiego youtubera chcecie, abym przerobił. Może aktora, może nie tylko youtubera, może też aktora, zobaczymy. Więc wielkie dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach i tyle. Tak. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie no, chyba tyle. I tylko podziękować, że pod poprzednim odcinkiem było 20 tysięcy łapek w górę. Dzięki. No, więc tyle, trzymajcie się i piona!
Giving you a night call to tell you how I feel.
I wanna drive you through the night, down the hill.